Witam Was w podcaście Historie Biblijne, odcinek 56, który chciałbym poświęcić soli. Soli, czyli czemuś, co chemicy nazywają NaCl albo chlorek sodu. Oczywiście w chemii sole to jest cała grupa różnych substancji, ale tradycyjnie tego słowa używamy właśnie na określenie chlorku sodu, czyli NaCl. Dzisiaj sól używamy już prawie tylko jako taką przyprawę do potraw. Jednak w czasach biblijnych było zupełnie inaczej. Sól miała o wiele więcej zastosowań. Widać to także w Biblii. Zacznijmy jednak od hebrajskiego słowa melah. Zapisywano je przy pomocy trzech liter M, L, H. Fenickie słowo brzmiało malacha i też zapisywano je jako MLH. Podobno Fenicjanie sprowadzali sól aż z Hiszpanii i na przykład miasto Malaga na Półwyspie Iberyjskim ma mieć nazwę właśnie od fenickiego słowa sól. Sól występowała jednak także w Izraelu. Nasuwa się więc pytanie, czemu więc sprowadzano ją z tak dalekich regionów jak na przykład Hiszpania? Do czego używano soli w czasach biblijnych? W księdze Ezdrasza czytamy o urzędnikach, którzy sprzeciwiali się budowie świątyni w Jerozolimie. Napisali oni list do króla Persji Artakserksesa. Ich słowa znajdujemy w Ezdrasza 4 rozdział, werset 14, gdzie czytamy: Ponieważ zaś jesteśmy na utrzymaniu Twego dworu i nie godzi się nam patrzeć na pohańbienie króla, przeto posłaliśmy wiadomość o tym królowi. Napisali oni, że są na utrzymaniu króla. Dosłownie w tym miejscu czytamy, że jedzą sól króla. Ten zwrot, jeść kogoś sól, oznaczał w tamtych czasach być na czyimś utrzymaniu. Tak więc to tłumaczenie tutaj Biblii, ja cytuję Biblię Warszawską, jest dobre, ponieważ jesteśmy na utrzymaniu króla, chociaż dosłownie jemy sól króla. To można to tak przetłumaczyć, być na czyimś utrzymaniu. Sól w czasach starożytnych była bardzo droga i czasami używano jej nawet jako pieniędzy. Na przykład dawać sól po łacinie brzmi sol dare. Podobno od tego zwrotu pochodzi angielskie słowo soldier. Podobnie salary, angielskie słowo wynagrodzenie, też ma pochodzić od słowa sól. Tak więc w Ezdrasza, 4 rozdział, werset 14 czytamy o urzędnikach, którzy byli na utrzymaniu króla i dostawali sól. Były takie okresy w historii, gdy sól miała taką samą wartość albo bardzo podobną jak złoto.
Nie zdziwi was więc chyba to, że z jej powodu wybuchały wojny czy rewolucje. Przykładem jest chociażby Marsz Solny Gandhiego. W 1930 roku ten indyjski przywódca poszedł nad morze i sam odparował sobie trochę soli, protestując w ten sposób przeciwko monopolowi rządowemu i sprzedaży soli z wysokim podatkiem. Ale my wróćmy do starożytności. Do czego jeszcze używano soli w czasach biblijnych? Ci wspomniani wcześniej urzędnicy z czasów Ezdrasza chcieli wstrzymać budowę świątyni, ale król Artakserkses nakazał pomóc kapłanom. W Ezdrasza, 7 rozdział, werset 22 czytamy, co należało dostarczyć do świątyni po odbudowie. Czytamy tam: aż do 100 talentów srebra, 100 korców pszenicy, 100 baryłek wina i 100 baryłek oliwy, soli zaś bez ograniczenia. Do świątyni składano w ofierze zwierzęta i inne pokarmy. Nie wszystko spalano, część spożywali kapłani i ich rodziny. Wszystkie te ofiary miały być posolone. Dlatego Kapłańska, 2 rozdział, werset 13 mówi: każdą twoją ofiarę z pokarmów posolisz. Żadnej twojej ofiary z pokarmów nie pozbawisz soli przymierza Boga twojego. Przy każdej ofierze swojej składać będziesz i sól. Przypominam, że sól była wtedy bardzo droga. Bywały okresy, kiedy waga soli i waga złota miały równą wartość. Na szczęście te przepisy prawa nie określały, jak wiele soli miano dać wraz z ofiarą. Używanie soli jako przyprawy lub jako czynnika konserwującego żywność nie jest na pewno zaskakujące dla nikogo, ale soli używano także przy narodzinach dzieci. W Ezechiela, 16 rozdział, werset 4 czytamy: A z twoim narodzeniem było tak, gdy się narodziłaś, nie przecięto twojej pępowiny, nie obmyto cię wodą, aby cię oczyścić, nie wytarto cię solą i nie owinięto w pieluszki. Jest tutaj opis zaniedbanego dziecka, którego po narodzinach nie okryto pieluszką, ale też nie natarto solą. Z tego fragmentu wynika, że była to zwykła praktyka w czasach Ezechiela. Być może robiono to w celach medycznych, aby oczyścić dziecko. Czy to samo działo się także w późniejszych czasach? Na przykład, czy Jezus też był natarty solą po urodzeniu? No tego nie wiemy. Jezus używał jednak soli jako takiego przykładu w swoich przypowieściach.
W Mateusza 5 rozdział, werset 13 czytamy: Wy jesteście solą ziemi. Jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej się już nie przyda, tylko aby była precz wyrzucona przez ludzi podeptana. W tym przykładzie porównał swoich uczniów do soli. Wspomniał jednak, że ta sól może zwietrzeć albo stracić smak. Jezus nie mówił tutaj o soli, jakiej my dzisiaj używamy, albo takiej, jaką sprowadzali w tamtych czasach Fenicjanie z Hiszpanii. Jezus mówił tutaj o soli, jaką można było znaleźć w Izraelu. Nie była to czysta sól, ale taka zmieszana z różnymi zanieczyszczeniami. Gdybyśmy sobie wyobrazili sól zmieszaną z piaskiem. Taka sól wrzucona do wody się rozpuści i pozostanie tam sam piasek. Właśnie o takiej soli mówił Jezus. Gdy straci ona swój smak, zostają same zanieczyszczenia, które po prostu można rzucić na drogę jak zwykły żwir. W innej Ewangelii ten przykład z solą został rozszerzony. W Marka, 9 rozdział, werset 50 czytamy: Sól to dobra rzecz, ale jeśli sól zwietrzeje, czymże ją przyprawicie? Miejcie sól w samym sobie i zachowujcie pokój między sobą. Tutaj ponownie słyszymy o soli, która może stracić swoją słoną wartość. Ale później czytamy, do czego było to potrzebne. Tą sól uczniowie Jezusa mieli mieć w sobie, aby zachować pokój między sobą. Jak to należy rozumieć? Wyjaśnił to chyba apostoł Paweł w liście do Kolosan. W Kolosan, 4 rozdział, werset 6 czytamy: Mowa wasza niech będzie zawsze uprzejma, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak macie odpowiadać każdemu. Paweł przyrównał tutaj mowę do posiłku. Moglibyśmy odpowiedzieć bardzo szorstko i to przypominałoby podanie komuś jedzenia bez soli. Paweł zalecał jednak uprzejmą mowę, którą porównał do jedzenia doprawionego solą. Ludzie w tamtych czasach, szczególnie ci biedniejsi, jedli pewnie czasami posiłki bez soli i wiedzieli, jakie to niesmaczne. Zauważmy, jaki to świetny przykład. Jeżeli damy komuś szorstką radę, to ta rada mu pomoże, tak jak ciału pomoże nawet pokarm bez soli. Jednak o wiele łatwiej jest przyjąć uprzejmą radę od kogoś, tak samo jak łatwiej i przyjemniej jest zjeść coś, co przyprawiono. Sól przydawała się do konserwowania, na przykład mięsa, i z tego powodu używano tego słowa w przenośni, aby zaznaczyć, że coś jest trwałe. Na przykład w Liczb, 18 rozdział, werset 19 czytamy: Jest to wieczyste przymierze soli przed Panem dla ciebie i twojego potomstwa.
Przymierze soli to wieczyste przymierze. Tak jak mięso zaprawione solą mogło przetrwać długo, tak samo przymierze soli wskazywało nie tylko na taką krótkotrwałą umowę, ale także na coś bardzo trwałego. Ale sól wiązano także z czymś odwrotnym do trwałości. Sól wiązano także z zagładą. W Sędziów 9 rozdział, werset 45 czytamy: Następnie nacierał Abimelech na miasto przez cały dzień. Zdobył miasto, a lud, który był w nim, wybił do nogi. Miasto zrównał z ziemią i posypał miejsce to solą. Nie był to wynalazek Izraelitów. Tak podobno mieli też postąpić Rzymianie po zniszczeniu Kartaginy. Historycy się spierają, czy tak rzeczywiście było, czy Kartagina też była posypana solą. Przypomnę może, że sól była bardzo droga. Rozsypanie soli na większym terenie było więc dość kosztowne, ale oczywiście było możliwe. Biblia mówi, że tak właśnie miał zrobić Abimelech po zdobyciu i zniszczeniu pewnego miasta. Podsumowując, w Starym Testamencie występuje hebrajskie słowo melah, a w Nowym Testamencie greckie słowo halas. W Izraelu używano czystej soli sprowadzanej przez Fenicjan, ale używano też miejscowej soli, która była pełna zanieczyszczeń. Soli używano do przyprawy pokarmu, ale też do konserwowania, np. mięsa. Używano jej także w celach leczniczych, np. nacierano ją noworodki zaraz po urodzeniu. Sól była bardzo droga i w niektórych okresach była używana jako pieniądze. W czasach Ezdrasza określenie jeść czyjąś sól oznaczało być na czyimś utrzymaniu. Sól pojawia się w Biblii także w przenośni. Oznacza na przykład całkowitą zagładę, ale też dobre cechy sprzyjające jedności wśród chrześcijan. Do takich dobrych cech można zaliczyć na przykład uprzejmą mowę. Jezus też użył przykładu soli, tej rodzimej znajdowanej w Izraelu, aby opisać swoich uczniów i tego, jak ważne jest to, aby ta sól miała dalej swoją słoność, bo inaczej po prostu będzie takim zanieczyszczeniem, który można użyć tylko jako żwir. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.